Orka zimowa zaciągnięta na wiosnę i zobaczcie, co się dzieje. Orane było to yy, na jesieni, na wiosnę zaciągnięte włóką i pięknie. Piękna erozja wietrzna. Dlatego ja odeszłem od orki pod kukurydzę i sieję poplony. I te poplony po prostu na wiosnę trzymają, yy, tą, ten puch trzyma tą ziemię, żeby nic takiego się nie działo. Widzicie, jak piach zaciąga? I niech teraz powiedzą mi zwolennicy orki, czy to ma sens. Zobaczcie. Erozja wietrzna, ziemia się degraduje, a wiecie jeszcze, że jeżeli taki pył się niesie przez działki yy, sąsiedzkie, gdzie na przykład jest zboże obecne zimowe, wiecie, jak taki pył może uszkodzić yy, blaszki roślin? Potnie liście i, i będzie, będą rośliny okaleczone i odchorują bardzo mocno. Także nie mówię, że orka jest zła, ani że bez orka jest dobra, ale no zawsze trzeba wybrać to mniejsze zło. A widzicie, co się dzieje. Fakt, że jest o tej porze, ja, a sucho jak na kwiecień, no ale musimy się z tym liczyć, prawda? I przygotować się na różne warianty pogodowe. Także, także ja wolę jednak pod kukurydzę bezorkowo. Także trzymajcie się i cześć.